Hej, jestem Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, zagramy sobie w Spidermana i co, lecimy dalej. Ogólnie, nie pamiętam, co miałem powiedzieć. No, ale lecimy sobie tutaj i dzisiaj zrobimy sobie misję, już wiem którą, ale weźmiemy sobie ten plecaczek, bo czemu nie? Lubię takie rzeczy ogólnie po drodze robić, bo to zawsze jakiś tam, no nieważne. Już nie pamiętam, co miałem powiedzieć.
Potrzebny meldunek na temat sytuacji w Yorkville.
No. Dobra.
Transporter Echo ściga zbiegów.
No, wpnij się tu. Dobra. Nie wiem, zrobimy sobie to, bo czemu nie? Kurde.
Centrala Sable. Potrzebny meldunek na temat sytuacji w Yorkville.
Dobra.
Transporter Kilo rozpoczyna patrol. Szukamy Spidermana.
Tego. Kurde.
Bolało? Dobrze, opowiedz kolegom.
Dobra, to już koniec. Zrobimy sobie tą misję, bo z tego co pamiętam była fajna bardzo, także... Właśnie, ile tych plecaczków jeszcze zostało nam, bo nie wiem. Dobra, kostiumy, nowy kostium, patrzymy sobie. Bo czemu nie? Brzydki, obrzydliwy, bardzo brzydki. Nie podoba mi się bardzo, naprawdę, nie podoba mi się. Co to jest? Ataki gadżetami, to jest fajne, zmniejsza obrażenia otrzymane od pocisków, to też jest spoko, zmniejsza liczbę za pokonywanie wrogów, to możemy z tego, ale zobaczymy najpierw, co to jest. Automatycznie zużywanie by uleczyć cię przy niskim poziomie zdrowia. To jest nic nie warte, mi niepotrzebne wcale. To skręcenie efektu porażenia, to mi też takie średnio warte cokolwiek. <clears throat> Także co, tutaj sobie... Nieważne. Dobra. To lecimy sobie te 300 metrów i w ogóle jak już mamy, chociaż to jest szybko. Dobra, mam nadzieję, że będziemy mieć trochę do przebycia, żeby... Bo chciałem chwilę pogadać. Nie, dobra, nie myślałem, że...
10:43. Mamy zakładników w autobusie. Udać się do
Dobra.
Okej, byłem na waszej stronie, ale nie widziałem ani słowa o pogarszaniu sytuacji kryzysowych.
Bark Park. Odbiór.
Okej, mamy to podwójne już. Dobra, tutaj i tutaj. Czy on jest w tym momencie?
Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście.
Już dobra.
Nadzieja matką głupich.
Dokładnie.
Nie wierzę! Jesteś tu!
Dobra, jestem, co się stało? Znaczy ja pamiętam to chyba. Tak, to pamiętam.
Więc zajmiesz się tym wyzwaniem Screwball?
Nie wiem, co to jest.
Nikt nie wie! I to jest najlepsze. Zacznie się, gdy zrobisz zdjęcie kodu na ścianie. Łatwizna! Dzięki temu komuś pomożesz.
W takim razie
Dobra, robimy sobie zdjęcie kodu.
Mam.
SM! Podjąłeś wyzwanie!
Dobra.
Witaj na moim streamie! Stary, teraz kiedy do nas dołączyłeś, statsy lecą pod sufit! Tak to działa. Kod matrycowy, który cyknąłeś, przesyła ci współrzędny PDF innego kodu matrycowego z okolicy.
Ja to trochę zbyt czasochłonne. Wybacz, ludzie potrzebują pomocy.
Dobrze, że to powiedziałeś, bo rozchodzi się o pomoc pewnej biduli. Ostatni kod matrycowy pozwoli ci znaleźć? Kogo znaleźć? O, ofiarę porwania!
Co?
Dobra.
No nie, <laughs> tak się podnosi napięcie.
Ogólnie miałem te guziczki, w sensie czułość mikrofonu wyciszyć, ale zapomniałem, a już za późno, bo po ostatnim odcinku z nie pamiętam czego, z Watch Dogsów, także
Uwięziona, pozbawiona nadziei. Czy umrze z głodu? Udusi się? Nie ma czasu do stracenia. Internet patrzy. Pa, pa!
no.
Nie jest dobrze. To wariatka. Ale nie mam wyboru.
Ale co? A to to. Okej. Fame w sieci. Znajdź kolejny kod. Dobra. To tutaj, czy to dalej? A to tutaj, okej.
Następnym krokiem jest kod matrycowy. Z tym nie pójdzie tak łatwo.
Gdzie on jest? Okej, muszę tutaj jakoś się wspiąć chyba na górę, żeby... Jeszcze wyżej chyba. Aha, on nie chce stanąć jakby na tym. Kurczę. Nie, no nie. To, no to tam trzeba po prostu chyba. Dobra. Chodź, chodź, bo nie ma czasu. O. Zaraz co? No rób to zdjęcie, halo. O.
Mam.
O kurde! Pozdrowienia dla moich fanów! Widzę, że część właśnie dołączyła do streamu. W realu!
Dobra. To co to za fani?
Wszystkim tu odbiło.
Podczas tej ekscytującej sceny pozwolę sobie odczytać kilka waszych komentarzy. Gangsterka pisze: Lowciam cię Skrubol, twój stream pomógł mi przetrwać pudle.
Halo. No, czemu?
Oho!
No.
Fancy Dan pisze: Śmiechłem, kiedy wkręciłaś J. Johna Jamesona. <laughs> Ja również, Fancy Dan.
Dobra.
Trzeba się ich pozbyć.
Przykro mi, musicie wrócić do cynamonowego wyzwania.
Sorka, Spidey. Nic nie poradzę, że moi fani osobiście się angażują.
Gdzie jest ten plecak? To jest tutaj? Tak. Pójdziemy sobie po ten plecak najpierw.
Tyle w nich pasji. Hashtag sztos.
Powiedziałaś hashtag na głos? To jest prawie tak straszne jak porwanie.
Po cyknięciu kodu powinieneś poznać następną lokalizację. Pośpiesz się! Nasza przyjaciółka jest taka samotna i smutna.
Dobra. Ile tego mamy? 44 na 55. Idziemy po ten plecak jeszcze, czy? Dobra, nie idziemy w sumie, bo po co? On jest jakoś daleko. A, bo to jest całe tutaj. I to może być wszędzie, to jest najgorsze, a ja nie wiem, gdzie to jest. Ale dobra, idziemy, zobaczymy sobie tutaj, tutaj. Jakoś na tym, jakoś coś gdzieś. Tutaj nie, tutaj. Tutaj jest, dobra.
Jest drugi kod, rozpięty na dwa budynki. To wymaga kunsztu.
Na dwa budynki roztegowany. Podczas chodzenia po jakichś ścianach znowu. Jezu, wymyślają coś. Tutaj. Zaraz tutaj. To jest jeszcze wyżej. A, tutaj. No. Wyżej.
Mam!
No, w miarę.
Mam nieoficjalne info, że paru fanów postanowiło zrzucić się na prezent dla ciebie. Podobno uważają, że jesteś bombowy. Powinieneś je złapać, zanim komuś stanie się krzywda.
Zaraz do jakiego wybuchu? Nie przeczytałem. Dobra.
Kabum!
Co ona ma z głową? Ja nie rozumiem.
Tak, tik, tak.
Halo. No. Dobra, i teraz szybko.
Stary, mam wrażenie, że to olewasz.
Dobra. Zdążyłem?
Chyba pobije rekord menszonów. No, gładko ci poszło z tą prostą fotką. Ten kod powinien wyjawić kryjówkę naszej ofiary. O, postaraj się ją ocalić, zanim nasi fani się znudzą. Bo w rozrywce nuda równa się śmierci.
Adres jest niedaleko stąd. Muszę się pośpieszyć.
Że gdzie? Tam. Dobra.
Dobra, tutaj, halo. Dobra, dobra. Fajny krzywy budynek w sumie, nie wiem, czy tak się da. A tak się nie da w prawdziwym życiu, czy się da. Ja nie wiem, ja nigdy nie widziałem w życiu krzywej szyby chyba. No albo nie, dobra, nieważne, mniejsza o to. Tutaj.
Wszędzie kamery. To tu. Słyszysz mnie? Trzymaj się, wyrwę drzwi!
A.
O Boże! Boże, Spider-Man! Jak ja ci się odwdzięczę! Za te miliony wejść, które mi zrobiłeś!
Skrubol!
Nieźle, co? <laughs> Szkoda, że nie widziałeś swoich upiornych oczocośków. O, popatrz! Jeszcze więcej fanów!
Aha.
Powiem krótko. <laughs> Oficjalnie tego nie toleruję.
To...
To każ im przestać!
Fajni fani, co nie? Teraz chcę tego. Dobra. Tutaj któryś z nich podejdzie. Dobra, teraz tego. Dobra, tak. I oj, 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 oj. Tak się go da w ogóle pokonać? No super, ile ich tutaj? No. Okej. A to zadaje jakieś tam obrażenia chyba, tak? Dobra. A, to jest zwykły gościu. To też. Dobra. No. Dobra. Tak, o, dobra. Tego, no.
I ostatni gościu, dobra, już. Wszystko.
LOL? Za co niby mnie aresztujecie? Ja nic nie zrobiłam. To wszystko moi fani.
W sumie ma rację. Ciężko będzie jej coś udowodnić.
Ach, jak na człowieka pająka, to naprawdę zaczynam mieć dość sieci.
Dobra. 1000, oczywiście, że nie, no bo po co? Gołąb. Idziemy go złapać? Spider-Man dwóch. Nie wiem, jak coś zrobić takiego teraz, bo już mało czasu zostało. Podrynne, z deszczu podrynne. Tylko teraz pytanie, czy to jest... Dobra, 1, 2, dwa gołębie zostały, tak? Chyba tak, dobra, ale nie będziemy łapać teraz gołębi, no bez przesady. Tik-tak. Jakieś tik-taki tu w ogóle. Polowanie na snajperów. Spoko, ale nie. Chcę coś tutaj zrobić takiego, żeby... Sobie było, zrobimy sobie to. 10 wykończeń z lotu, wyliny po cichu trzech przeciwników, albo to. Problemy... A dobra, idziemy robić to. Zrobimy sobie to, no bo czemu nie? 200 metrów, także... Bo zostało jakieś mniej więcej 5 minut? Tak mi się wydaje, no mniej więcej, bo nie włączyłem tego od razu, także... Chyba że mogę sobie tako zobaczyć. O, tako. Zaraz się na chwilę zatnie, ale no 5 minut. No to sobie... To sobie zrobimy to, no bo czemu nie? Pierwsze co zrobię w ogóle, jak nagram ten odcinek, to muszę czułość mikrofonu zmniejszyć, żeby nie było słychać tego takiego, no. A to wiem, że słychać, bo patrzałem.
Mama pokładała wielkie nadzieje w systemie ogrzewania parą. Jest lepszy dla środowiska niż paliwa kopalne. Jednak ciśnienie może prowadzić do potężnych eksplozji. Ta stacja miała monitorować ciśnienie w niektórych budynkach. Pomóż mi udowodnić, że jest warta swojej ceny. Proszę.
Harry'emu bardzo zależało na ocaleniu dziedzictwa jego mamy. Trudno mu się dziwić. W pobliskich budynkach nastąpił nagły wzrost ciśnienia. Wygląda na to, że przyczyną są wadliwe regulatory. Muszę je zepsuć, zanim ciśnienie przekroczy limit i budynek wybuchnie. Miasto wymieni regulatory, które zepsuje. Nie mam czasu się z nimi cackać.
Okej. Czyli jak zwykle idziemy coś psuć. <laughs> Idziemy psuć jakiś tam coś tam. A. Którą 15, no coś.
Na szczęście regulatory znajdują się na zewnątrz. Powinien wystarczyć celny strzał siecią.
Ale że jeden czy ile?
Założę się, że Jameson zacznie swój jutrzejszy program od historii o Spider-Manie dewastującym budynek.
Dobra. A ja mam na czas zrobić, o ja.
Nie mogę żadnego pominąć. Wystarczy jeden, żeby wszystko wybuchło.
Dobra. Czy tutaj jakiś coś jest? Chyba... Dobra.
W tych budynkach jest sporo ludzi. Nie ma czasu na ewakuację. Wszystko w moich rękach. Nic strasznego się nie stanie, jeśli je zniszczę. Miasto szybko je wymieni.
Dobra, tutaj. A ja tu mam ten, to nie jest tak ten... Tak na czas, w sensie jest na czas, ale nie... No czas się uzupełnia czy coś. Po prostu czas się... jest więcej czasu, kiedy jedno zniszczymy, także tutaj z tym nie ma problemu, dobra. Tutaj. Ale gdzie jeszcze? Bo ja nie wiem. Czy może na innym budynku? Bo wydaje mi się, że to chyba są wszystkie. Chyba że tutaj, no nie wiem. O tak, dobra. No. I 10, dobra. No. Teraz. Jeszcze 3. No właśnie, gościu. No. I ostatni chyba, tak. Ostatni.
Okej, lepiej pójdę na dach i upewnię się, że ciśnienie spadło.
Dobra, upewnimy się, bo trzeba. Dobra, ej, no idź tutaj.
Mój pajęczy zmysł siedzi cicho. Wszyscy są cali. Lepiej się stąd ulotnię, zanim ktoś wystawi mi rachunek za zniszczenia.
Weźmiemy sobie ten plecak jeszcze. Dobra.
Posterunek w Sugar Hill, tu centrala. Co u was?
18 minut, dobra, to zrobimy sobie jeszcze
Nie widać Spidermana.
to.
Właśnie, ogólnie ten. Chciałem nagrać Minecraft Hardcore. 50 dni hardcore i tak to, no tak jak to jest teraz super mega popularne, ale nie mam jak, bo tutaj na konsoli nie ma czegoś takiego jak hardcore, także no lipa mega.
Przepraszam, czy to jest ekspres miejski?
Okej, wszystko tutaj jest zrobione. O, dobra.
Super! A już myślałem, że zabraknie mi agentów Sable do bicia.
Tu. Dobra. No nie. Dobra. Teraz. A chodź tu. Dobra, teraz tak. Tako. Aha, on. Na niego nie działają te pajęczyny. Dobra, dawaj, tako. I tako. Dobra. Tutaj. Dobra, i teraz chyba jeszcze on. No, przyceluj. No. Dobra, czy on wisi w ogóle na lampie? O, nie, myślałem, że on na lampie wisi. Dobra, także to by było chyba na tyle. Ogólnie Minecrafta Hardcora sobie nie ponagrywam, bo nie mogę, bo nie ma czegoś takiego jak hardcore na konsoli. Także lipa ogólnie, no i tyle w sumie. Będą teraz rzecznikiem z tarczami, to jest mega przydatne, ale mi się nie chce, w sensie nie ma po to, w sensie nie ma, nie wiem. Rzucone obiekty z zamrożeniem wszystkim pobliskim wrogom, to jest rzucone? Co tam było? No tak, rzucone, a dobra, nieważne. Teraz tak, uderzenie o ziemię z większej wysokości. A, to jest spoko, ale takie lipne. Że będąc w powietrzu, by przyciągnąć przeciwników do siebie i rozpocząć... A ja tego nie mam, dobra, weźmy sobie to. A nieważne. Dobra, także to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i do następnego, no i cześć.